Hej, hej, hej! Jestem wreszcie w swoim garażyku. Widzimy stojany. <laughs> To, co lubią niedźwiadki najbardziej, miedziuszka. A tutaj z ostatniej akcji zbierania puszek po rowach ta srebrna żaba z karbona. Może przyniesie jakieś szczęście. A tutaj leżą dwa zapakowane prezenciki dla pewnej osoby. A dla kogo to się przekonacie niebawem, jak tylko dopisze pogoda, to zobaczycie dla kogo i co tu jest. <laughs> Wygląda jak, jak tulipan albo koktajl Mołotowa. I no podpalić i bum. <laughs> Może się kiedyś przyda taka rzecz. Nie wiadomo. Nie wiadomo nigdy w życiu, jak tak dalej będzie się działo z naszymi nowymi przyjaciółmi. No ale pomińmy ten temat. Także zobaczycie niebawem i co tu jest i dla kogo. <laughs> Także <clears throat> już się doczekać nie mogę, naprawdę nie mogę się doczekać. A tu jak na złość zapowiadają paskudną pogodę. Nie chce się zrobić ciepełko. Człowiek się odzwyczaił od takich zim porządnych. Teraz tylko kurczę by chciał człowiek ciepełko i ciepełko. Zimy tak tydzień i wypad. <laughs> Ale <coughs> sorry. Zobaczymy. No. Jak nie w tym tygodniu, no to następny tydzień. Może ta pogoda się będzie poprawiać. Nie wiadomo, kto tam palcem gdzie zamiesza, żeby nam tą pogodę tutaj zrobić fajną. Na razie to wszystko leży tak jak leżało. Nie miałem czasu, a ostatnie trzy tygodnie zdrowie mi nie pozwoliło. Może jeszcze, no po głosie już raczej tak nie słychać, ale wcześniej to ledwo mówiłem. Reklamowa. Miedziuszki. Tu ostatnio dostałem jakiś D V D od kolegi na chodzie. Pasowałoby się też z tym coś pobawić. Tu jakąś płytkę elektroniczną w pracy znalazłem. Ech, to takie jakieś płyteczki. Jak się nazbiera więcej, to może się z kimś za coś wymienię. Jeszcze zobaczę. Także tutaj w tych reklamówkach to mam puszki do deptania, segregacji. Pasowałoby to też do tego Big Baga wrzucić. Jak widzicie, Big Bag jest nieruszony. Jakoś mi się nie pali sprzedać, a cena puszek to tam podejrzewam, że będzie gdzieś ze cztery dwadzieścia, może gdzie jeszcze spadło.
Yy, nie spieszy mi się, ale nie ukrywam, że pozbyłbym się tego Big Baga, bo mi tylko miejsce zajmuje, a zbierałbym sobie nowe, nowe puszki, chociaż teraz mało akcji robię, ale kto wie, może niebawem zacznę więcej robić zbierania <laughs> akcji puszek, może jakiś magnes neodymowy, bo magnes gdzieś też tutaj we wiaderku przykryty puszkami leży i, i bateria się tam chyba już na maksa rozładowała. Złom tu jest w tych workach gotowy, pasowałoby to też sprzedać, bo tego <coughs> złomu więcej tutaj nie dozbieram. Tu jeszcze jest jakiś złom do przesegregowania. Te puszki aluminiowe po dezodorantach są też do, do przesegregowania. Także ten złom, kurczę, mógłbym się pozbyć, nawet nie wiem, ile tam u nas kosztuje cinizna. Wiem, że nie, nie wiem, za dwa miesiące do tyłu była chyba po złotówce. Także można by się tego pozbyć. Tam mosiądz sobie leży. Też to wszystko do posegregowania. Znowu się tego mosiądzu nazbiera i, <laughs> i znowu będą, będą zazdrości i tak dalej. Ale nieważne. O kurczę, wysypało się. <laughs> O, tutaj leży, moi drodzy, kabel trzyżyłowy na misję, na misję, kurde, na projekt yy, pana nauczyciela Technikusa i pana Juriego. <laughs> Także może po niedzieli się wezmę. Wezmę się za ten kabel, zrobię, nagram tą misję. No ale najważniejsze to jest to tutaj. To tutaj. I bardzo bym chciał, żeby to w końcu wypaliło. Bardzo bym chciał, żeby to wypaliło. Ale to jak mówię, ta pogoda, kurczę, ma się zmienić i będzie trzeba czekać chyba. Także moi drodzy, ja nie przeciągam. Trzymajcie się, do usłyszenia. Dużo ciepła wam życzę.